Proste ćwiczenie na ból gardła. Zajmuję się refleksologią terapeutyczną i uczę, jak dzięki prostym i dobrym z natury metodom stać się najszczęśliwszą wersją siebie. Oto proste ćwiczenie. W refleksologii, aby przyspieszyć proces leczenia gardła, masujemy to miejsce. Masuj całe to miejsce kolistym ruchem, odliczając do 3. Raz, dwa, trzy. Obok. Raz, dwa, trzy. Na drugiej stopie tak samo. Ćwiczenie powtarzasz spokojnie 5 razy. Przełykasz ślinę, aby poczuć, czy z gardłem już jest lepiej i wszystko powtarzasz jeszcze raz. Pamiętaj, że są takie sytuacje, które wymagają wizyty u lekarza lub innych specjalistów. Pochwal się efektami w komentarzu i obserwuj mnie po więcej. Aby trenować pod moim okiem, kliknij w link poniżej.